Cześć, z tej strony Mr. Diamont i witam Was w nowej serii poświęconej grze Minecraft. Będę nagrywał filmiki z kolegą No More Fun, którego dzisiaj nie ma z nami, niestety. Ale wytłumaczę Wam z grubsza, o co chodzi w tej serii, co będzie tutaj ogólnie się działo. Tak, będziemy po prostu przechodzić mapki, nie wiem, skyblocki, escape'y, parkury, może nawet. No i po prostu będziemy wgrywać mapki, tak, i będziemy grać. Planujemy też wgrać na nasz serwer Tekkit, może jakiś Thaumcraft, obojętnie, zobaczymy, jak to wyjdzie w planach wszystko. Jesteśmy nowymi youtuberami ogólnie. I tak, na moim kanale TheMrDiamont będą filmiki z serii, tylko że będą filmiki z mojej kamery, jak i z kamery No More Funa. I oczywiście te filmiki będą się tak samo nazywać, tylko że z dopiską na przykład Mr. Diamont albo No More Fun, tak żebyście wiedzieli, z której kamery to było nagrywane. No i co, no jeżeli spodoba wam się wszystko, ten cały pomysł ogólnie, to zapraszam do subskrypcji kanału i w komentarzach albo w wiadomościach prywatnych możecie pisać, nie wiem, jakimiś propozycjami mapki, które chcecie, żebyśmy przeszli. Po prostu, no tyle. <laughs> Pozdrawiam, z tej strony Mr. Diamont. No i zapraszam do subskrypcji. Na razie, cześć i pa. Macham wam łapką, fapką. Na do widzenia. Na razie.